Tam wszystkich z tej gole, my, schowanego kademli. Kilka sztuk ruszyliśmy. Kolega kupił 100 sztuk. Puścił już 10 mocnych ptaków. Ostatnio puścił 60 ciemnych. Jedną samicę miałem, złapałem, ale ją wypuściłem. I poszła. Teraz też ciemny lata górą z moimi. No, także wesoło jest. U nas wesoło na razie, a już deres Głową. Mam pauzę, nagram coś ciekawszego, jak będzie się działo. Trochę chodzą. Chyba jednego ciemnego mamy, czarnego tego co chodzi u góru. Dwa ciemne chodzą. Chyba jeden jest właśnie czarny, a czarna siedzi. Zimno jest strasznie, co lato w ogóle. No bo tak podpędzam Co się da. Byłem dziś na targu w Rykach, u nas tutaj. Ale co z tego? Dobra, odbił. Ciemny odbił. Przy dachu sam Kubił z kubaki małe, I teraz, że nie wiem, czy co one dzisiaj odwalają. Za no na nie one jeszcze śpią. Może papugi, może. <laughs> Dziś w Rykach fajny targ, powiem, bo... nie wiem na czym skończyłem, zapomniałem. Jeden pan duży sprzedał całą klatkę. Było dużo ganianych dzisiaj. Tylko po dwa złote. Całe loty. No te dwa loty były takie do ganiania. Ale to u nas na pewno nie były ganiane. I po dwójku był. Mój pocztylion. Ciekawe, że to był zaciemny. Ciekawe, czy to nie to wczorajsza, co była u mnie. I poszła. Nie wiem, no zaraz się dał O, pocztus. O, nie będą ładnie siadać. Bo to one na pojedynki na razie spadają. Także nie jest za ciekawie. Czasem lotem przyjdą. Jak się ładnie wkręcą. Teraz on nie wkręca się, bo już na pojedynki próbują. Trzeba to rozruszać. A nie, jeden ciemny jest. Chyba gładki. Czarny bo to siła ta moja. Zaraz zobaczymy. Boże, dwa ciemne był No, to odbija. To jedno ciemne. Taki niepewny jest. Zaraz zobaczymy, co to jest. Czy moje, czy obce. Pek na no odbija to ciemne, zaraz zobaczymy co z tego wyniknie. Pa poszło. O, ciemne. To mój. No to mój. Przy od nich drzwi. Wrona jakaś wrócił poszła Jest godzina 9.28 Myślałem, że ósma Bo ja mam 10% Dobra, tam pauzę lekko pogoniliśmy Jutro może będzie lot Jakiś nieduży O tu młody zjeżdża. Bata wziąłem. I młody klepie, ale szybko schodzą, aby bat ten, aby bata zdjęliśmy. I schodzą. Zobacz, czekaj. Cicho, cicho. Zaraz, idę drugi raz. Jest paka, czekajcie chwilę. O, pochodziły. Chwilę. Niedługo. Zaraz jeszcze popędzę, bo trochę krótko. Paka jest ładna. Aby to ładnie rozganiać. I pakę można pędzić. Jutro zweryfikuję lot ilo zostanie. Wezmę ponad połowę pewnie O, wpada triper, triple, triple, a ja pójdzie. A nawet kółeczka patrzcie jak pocztowy. Triple wpada. Dobra, niech siadają. Na dach się nauczyły z Teraz na bok siadają. Także ten. No, no zweryfikuję wszystko, lot ile ich zostanie sobie. Dobrze, zaraz drugi raz. Niech polatają. Wiercą ładnie po niebie. Szybkie ruchy mają. Ja mówię, rozgonić to, to naprawdę zgrany lot jest. Jest kilka takich padaczki, co trzeba wywieść, bo odbija. A ty co, pokemonie mały? W dachu ładnie chodzą. No jest ich trochę. Nic nie siedzi praktycznie. Aby widymy, garbinos. Dereś przed chwilą spadł. Czekajcie, gdzie jest moja żółta szmata? Płask, on wolni, stąd jeszcze nie ma siadania. Co? Czekajcie. Pauza. Dobra, dajmy im się zsiąść, damy im i 5 minut, i w górę. Wszystko, niech pojedynki nadsiądą. Wtedy buda zamknięta. Ten biały jest chyba jakiś dziwny. Chwila. Ja się przeleciał obok. Nie zauważyły go. Mógłby przypierniczyć. Nie zauważyły go. Jakby zauważyły, to by poszły. O nie, garbinus. O, przykręcają jakoś dziwnie, nieładnie. Na no, to kółko, niedobrze. <laughs> Zaraz im posypię. O, jest opcja. Pa, poszl. Zakręci, nie? Poszedł. Z gołębi Gracjana, koleżki. Z kolegi gołębi był. O! No, połóweczka jeszcze. Na budę. No na razie coś tam siada na głębi. Dawać na budę. Wszystko na budę. Chociaż połowka nie, na budę siądzie. Połowa i będzie git. Ale dziwnie przykręcają. No i weź tu tak obcego. Oooo! Pięknie. I luksio. Super. O jest ten obc. tam pauzę. Nie zajdę. Dobra, lekko ruszony drugi raz. Teraz chyba jakieś ciemne lata z jakimś grochem. Hey, patrz, jest lot. Kogo? Widzisz? Pędź tu, czekaj. Dobra, sąsiada nie chciały pójść do ściny. Sześć sztuk. Czy tam ile? Siedem. A moje gdzie? Moje już też spadają. A no już są niżej, nawet. Zaraz zobaczymy, czy przypadkiem coś nie przeskoczyło. Ciekawe, czy coś nie przeskoczyła jego do naszych. Zaraz zobaczymy. Może jest jakiś koliber. Nie gadaj, że to mój kończaty tam spada. O, o! Chyba mój kończaty spada. Nie, to cały biały. Tu leci. Wpadnie w moje. Nie. Biały był, obcy. Nie wbiję do moich. Był ciemny u moich. O, przyklepie tu. Był obcy u mnie Ale odszedł. Ale znowu się chce wbić. Wbił do sąsiada. Ale moje szybciej siądą. To tam się bije. To jest jasne chyba. Patrz, sam siada. To jasne. Sam wpadł do niego bez gołębi jaśniak. Jakby go podciągnęły, tu trochę bliżej. Może się. Nie, spadnie do sąsiada. Jasny. Chociaż? Zobaczcie. Jasny był u nas. Plecaty. Siadł gdzieś tam w dach. Wiesz? Plecaty, jasny wylot był. To pewnie z Gracjanowych. I ciemne jakieś tam lata. No, także jaśnie, jak był, odskoczył. Nic nie zrobił. Ile ja mam procent? Żeby mi starczyło. 17. Dobra, starczy. Szkoda, że odskoczył jasny, bo by był wynik. Tu już raczej nic nie siedzi, nawet go nie widziałem, że lata. O, kolejny odbija jakiś tam dołem. No, coś może się zaraz jeszcze tu zerwie. Nie, bo moje już to w sumie zdało dachu. Kurde, jakiś Dziwny. Dobra. Dam pauzę. O, teraz murzyn idzie. Ciemny. Powiedziałem teraz. To już dwa przeszły przed chwilą. Ten to nawet do gołębi Poszedł prosto. Czarniutki. No, czyli sercowy i ciemny. Sercowy i sercowy wylot i ciemny. Tu nie ma nic. Jeszcze tam mój kończot daje. Dobra, daję pauzę. Co leciało, to ciemne. To ja wczoraj to wypuściłem. To już było u mnie raz. I no i przyszło sobie Samica. Samica. Siedzi sobie. O! Poleciała. Ciekawe czy zostanie sobie. Tam pauza na chwilę. Asior Pocztówka. Jezu, jeszcze jeden młody jest taki spora, że tam tu jest ten ciemniak. To jest samiec jednak. się okazało i to on już był u mnie. Ja tego nie nagrywałem jak go łapałem. Bo no, nie miałem weny jakiejś bardzo, żeby nagrać to. Nie nagrałem też jak złapałem. A nie tego jednego chyba nagrałem takiego czerwonego. Biały. Biały łeb, biały ogon i białe, białe, białe łapcie spore. Cały czerwony, taki ładny kolor. i Był też jeden koks na siada Albo po prostu do niego spadł. Zobaczymy, może jutro locik będzie. Na zakończenie czajeczka. Proszę zobaczyć, pszeniczka. Mewek też musi pszenicą. Dobra, pozdrawiam wszystkich. Do następnego. Cześć.